Cześć, witajcie na moim kanale. A w tym odcinku kolejny film z monetami. Już Wam pokażę, jaka ogromna paczka. To jest właśnie ta paczka, jest bardzo duża. Ledwo ją widać. Mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, no kilka mniejszych paczek. Zobaczcie, co tu jeszcze mamy. Kilka paczek w jednej. Tyle czy jeszcze? Chyba już wszystko. Tak. O. Dzisiaj będzie filmik taki, jak chcieliście, czyli będę wyszukiwał monety. Takie ciekawe w tych zestawach. I potem będzie podsumowanie na końcu filmu i zobaczymy, co ta paczka kryje. Widzieliście na pewno na Allegro, na OLX-ie albo na innym portalu takie aukcje, gdzie monety są porozkładane, bardzo pięknie to wygląda i jest to sprzedawane za określoną kwotę. Potem pojawiają się następne takie same ogłoszenia, następne i następne z różnymi innymi monetami. Wszystkie są takie same od jednej osoby. Moje pytanie brzmi, skąd ludzie mają, prawda, tyle tych monet i czemu tak co chwilę takie, prawda, zestawy robią? I czy na tym można zarobić? Zobaczymy, jakie otrzymałem monety. Monet jest około 1000. Całość kosztowała mnie dokładnie 900 zł. No, zobaczcie, jaka stara szkatuła. Wszystko sobie odpakujemy. Kupiłem ten zestaw z ciekawości.
Jak zawsze. Co tu mamy już? $1. Co to jest? Potem sobie będziemy patrzeć. To sobie potem wysypiemy. O, tutaj jest kolejna paczka. Pytacie mnie często, dlaczego kupuję taki złom, takie zestawy. Wiecie co? To nie chodzi o to, że ja poszukuję skarbów albo nie wiem, szukam jakichś tam srebrnych monet, tylko po prostu samo otworzenie i przejrzenie takich starych monet to dla mnie bardzo ciekawa sprawa jest. To, że się czasem jakieś srebro trafi, tak jak tutaj, to jest tylko i wyłącznie plus. To jest adrenalina. Jeden pali papierosy, pije alkohol albo gra na giełdzie, albo nie daj Boże, prawda, uprawia hazard. O, banknoty. Ja akurat kupuję monety. To jest właśnie moje uzależnienie. Wszyscy mówią, że na tym tracę. Możliwe. Dla mnie to jest po prostu frajda i tego będę się trzymał. Zdjęcie bardzo atrakcyjnie wyglądało tego zestawu. W zestawie nawet ponoć znajduje się moneta złota. O, zobaczcie. To są takie medale. Myślę, że możemy już zaczynać i otwierać przesyłki. Co tutaj mamy? Tutaj mamy na pewno kopie. One były dołączone, jako chyba gratis. Tu mamy Traugutta. 10 zł. Tutaj mamy chyba dolary. Liberty. Pewnie uncówka jakaś. I tu mamy 5 zł. Dobra, jedziemy dalej z monetami.
I tu będą też na pewno kopie. Tak mi się coś zdaje, chociaż pani, która sprzedawała mi ten zestaw, pytałem tą kobietę, czy monety są srebrne, które są opisane jako srebrne. Powiedziała, że tak. Jeżeli moneta jest opisana jako złota, jest złota. Tutaj mamy monety 10 złotych, tak? Tak, 10 złotych, ale to raczej nie wiem, czy to jest polska moneta. Pierwszy raz taką monetę widzę. Kolejna moneta też 10 złotych, rocznik 2008. Ja takich monet nie zbieram. Potem zobaczymy, czy one są faktycznie srebrne. Na końcu. Tu mamy monety srebrne 10 ore. Kolejna moneta 10 ore, 10 ore, 10 ore, 10 ore. Niby sztabka, ale to jest na pewno fals. Odłożymy do falsów. Kolejna moneta srebrna szwedzka, próby 400. Srebro, srebro, srebro. Nikt na pewno takiej monety raczej nie podrabia, to jest moje zdanie. Nie wiem, jakie wy macie o tym zdanie. Kolejna moneta. Zobaczcie. Kolejna. Sreberka sobie odłożymy tutaj. Niech będzie na boczek. I tutaj moneta kopia. Na pewno moneta kopia to będzie, to nie jest srebro. Na Numi Markecie taka moneta kosztuje 700. Na Allegro widziałem od 70 do ponad 200 zł taką monetę. Teraz przejdziemy do klaseru. Tu mamy klaser. Najpiękniejsze monety. To są jakieś medale. Zobaczcie, mnie takie medale nie interesują. Po prostu je kupiłem, żeby sprawdzić, co w takim zestawie się znajduje. Odkładamy sobie. Co tu mamy? Mamy tu rosyjską łezkę, zobaczcie. Wilhelm Prusy Szeląg, srebrna moneta, co to jest? 10 ore, 25 ore, 25 ore, to też 25 ore, łezka, dwie, jedna, druga groszena, kolejna łezka, kolejna łezka, Co tutaj mamy? 10 ore, 10 ore, 10 ore. Tu mamy 10 centów. Holandia. Widać, widać. Oferta monet pamiątkowych, to mnie nie interesuje. Kolejne monety srebrne. Tutaj widzimy 10 ore, 25 ore. Widać. O, zobaczcie. Różne roczniki, jest tu też łezka. I tak, tutaj mamy ciekawe monety. Mamy tutaj łezki. Dość sporo łezek. I nawet mamy monetę ze złota. Ale czy ona jest ze złota? Będziemy je sprawdzać. Kartoniki są uszkodzone, nie, są tylko brudne. Ale czy brudne są kartoniki, czy klaser jest brudny? Nie. Kartoniki są czyściutkie. Zobaczcie, to jest ta moneta. Takiej nigdy nie widziałem jeszcze monety. Widać. Widać. Z ciekawszych monet, co tutaj mamy? No, tutaj mamy łezkę. Mamy jakieś tutaj monety. Te dwie, co to za monety jest? Co nie wiem. Muszę to wyciągnąć. Zobaczcie, może ktoś z Was rozpozna. Dobra, tych monet jest naprawdę dużo, tych srebrnych. Nie wiem, może nawet i 50 będzie. Tu mamy 50 kopiejek, zobaczcie. Wyciągnę i Wam pokażę. 50 kopiejek, Odin półtnik, jakiś srebro. Potem będziemy sprawdzali. Na pewno wyłączę kamerę, żeby wszystko poukładać i Wam pokazać. Dobra. I teraz przejdziemy do kufra. Mamy tutaj kuferek, jak się go otwiera, tak i tak. Ciach, jest. I co tu takiego ciekawego jest? Zobaczymy. Kupa monet. I co jeszcze? Złotówka, złotówka. Tak sobie przejrzymy tylko. Co tu mamy ciekawego? 2 franki, 1940 rocznik. Tak z grubsza sobie przejrzę. 10 fenigów. To raczej jest na pewno nie fals. Jakiś medal FIFA.
O, 25 centów. Zobaczcie. Stare monety sprzed roku 1950 na pewno. Kolejna 10 fenigów, 1890 rocznik. Zobaczcie sobie na stan nawet. O. No jest dużo monet takich, no. 1938, no. Co tu mamy? Kolejną monetę belgijską, 1938. Dobra. Teraz sobie wysypiemy resztę monet. O, co to jest? 50. 50, nie funtów, tylko pensów. Kolejne monety, co tu mamy? 10 centów. Zobaczcie. Rocznik, który już wam mówię. Nie wiem, nie odczytam się. Jest tu za ciemno. 50 groszy, 50 groszy, złotówka. No jest bardzo dużo monet, które są sprzed roku 1950, jak wam wspomniałem. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. No jest, już tutaj nazbierałem dość sporo tych starszych monet. Zobaczcie. W jednej chwili uzbierałem tyle. Tu jest jeszcze. No jest dużo monet do posegregowania. Co tu, jakie jeszcze tutaj monety znajdziemy? Jest kolejna moneta, 2 pensy. 20 centów. 20 groszy, 20 groszy. Co tu mamy dalej? 20 groszy, 20 groszy, 20 groszy, 20 groszy, 20 groszy, 50 groszy, 20 groszy. Kolejne grosze, 50 fenigów. No jest dużo, bardzo dużo jest ciekawych monet. Wszystko posegreguję i tutaj podsumujemy, ile jest wszystkich monet. Ile jest monet, prawda, sprzed 1950 roku, ile monet jest wymiennych, Nawet mamy markę, która jest warta 2 zł. Nie wiem, widać czy nie widać. Kupiłem nowy telefon i powiem wam, że no, jest bardzo kiepski do nagrywania. Jest bardzo kiepski. Moneta 2 zł, okoliczność, 20 zł okolicznościowa. 20 pensów. To jest tak monet tutaj, że naprawdę trzeba je posegregować. Dobra. Wszystko posegreguję. Sprawdzę, czy są fałszywe niektóre na magnesie i tym razem nie będzie mi magnes łapał zszywek, tylko po prostu przyniosę sobie śrubokręt z magnesem i będę sprawdzał. Dajcie mi chwilę. Do usłyszenia. Witajcie z powrotem. Właśnie posegregowałem wszystkie monety i może zacznijmy od kopii monet, które znalazłem w zestawie. Tu jest 10 zł. Zmieniłem też telefon, ponieważ tamten nie był zbyt dobry do kręcenia filmów, jest lepszy tylko do zdjęć. Tu mamy Traugutta 10 zł, też kopia. Jak widzicie, są tutaj zszywki. Przyciąga magnes. Kolejna moneta to jest 5 zł sztandar. Też falsyfikat. Tu mamy sztabkę 5 gramów. Oryginalne sztabki mają tutaj numer certyfikatu na dole. To jest też falsyfikat. Koszt takiej sztabki to 20 zł. I tu mamy monetę uncjową Britannia. Powinno być to złoto, ale raczej nie jest to złoto, na pewno nie jest. Odkładamy. Wśród wszystkich monet też była moneta złota. Już Wam pokażę, co zostało. Zobaczcie, rozwaliłem klips. Tu jest ta moneta. To jest moneta meksykańska. 5 peso. Zobaczcie, ona tak wygląda. 0,3 grama waży. Nie wiem, jeżeli ktoś potrafi ją rozpoznać, może do mnie napisać. Jeżeli chodzi o falsyfikaty, to z falsyfikatów mamy monetę taką kilogramową 5000 liras, rok 2005. Zobaczcie, kapsel jest uszkodzony z tej strony, jak widzicie.
Ale powiem Wam, że moneta bardzo fajna. Jeżeli chodzi o monety, które można wymienić albo są coś tam warte, to mamy tutaj 5,50 tenge, to jest Kazachstan. Nie widziałem ich na oczy, więc je odłożyłem. Co tutaj można jeszcze wymienić? Monety czeskie, 5 koron. Tu mamy Anglia. Tu mamy jedną markę. 20 pensów, 20 pensów, 50 pensów, 20 eurocentów nawet znalazłem. Tutaj mamy monetę 10 koron. Czechy, Czechy. Tu mamy dwa, jedna druga guldena, 1 funt, korona, 50 pensów, 50 fenigów. Jest tych monet naprawdę dużo, które można wymienić. Jest ich aż tyle. Tyle monet w zestawie znajdowało się, które można wybrać i potem wymienić gdzieś u osoby, która skupuje, prawda, waluty, które są wymienialne. Co jeszcze znalazłem w tym zestawie takiego ciekawego? No to jakieś koperty okolicznościowe, których ja w ogóle nie zbieram. Jeżeli ktoś zbiera, to może do mnie napisać. Tu mamy banknoty. Zimbabwe, dużo banknotów Zimbabwe. Też ich nie zbieram. Pocztówki, jest ich naprawdę dużo. Pocztówek też nie zbieram, więc raczej to był taki dodatek. I tak, monety srebrne już powyciągałem, ale co w zestawie jest? Najpiękniejsze monety świata, taki zestaw. Zobaczcie, tak to wygląda. Weźmy sobie jedną monetę. No jeżeli ktoś takie monety zbiera, może do mnie napisać. Też je chętnie sprzedam. Jest ich dokładnie 25 sztuk.
Dobrze, co tutaj mamy jeszcze? Mamy tutaj wkłady na monety w holderach, paleta na monety w holderach. I tak, tu Wam pokażę, nie chcę nawet tego wyciągać, bo tutaj mamy stos monet oklipsowanych. Powiem Wam, że nie jest to dużo warte. Jest tu mieszanka różnych monet z różnych stron świata. Monety są różnie warte, ale oklipsowanie ich moim zdaniem no, nie było dobrym pomysłem. Nie wiem, kto na to wpadł, tylko chyba jako na sztukę to dodał do zestawu. Teraz czas na monety, które są do roku 1950, a w skład zestawu są monety francuskie, monety belgijskie, niemieckie, polskie. Tych naprawdę jest bardzo dużo. Fenigi, no stare. Co tu jeszcze takiego ciekawego jest? No była tam jeszcze jakaś stara bardzo moneta, ale jej chyba tutaj nie znajdę, a nie chcę tego wysypywać. Co ciekawe, w zestawie też była ta oto szkatuła. Jest bardzo fajna, fajnie wykonana, jest sprawna, działająca. Można w niej przechowywać monety. Odkładam je i teraz czas na monety srebrne. Zobaczcie, to są monety srebrne. Tu mamy najwięcej jest monet szwedzkich. Są też monety z Holandii. Tu mamy 10 centów. Są monety rosyjskie, czyli łezki. Zobaczcie. Tu mamy chyba pół grosza, ale nie jestem tego pewien, możecie pisać w komentarzu. Kolejna łezka, taka większa jakaś.
Łezka. Tutaj mamy łezkę. Kolejna łezka. Dobrze. No to jak mamy monety srebrne, to teraz czas na jakiś rarytasik. A co mamy w rarytasiku, to mamy tutaj o tej oto paczuszce malutkiej. Mamy tak, zaczniemy może od tych monet. Nie wiem, co to jest za moneta, jeżeli ktoś potrafi ją zidentyfikować, może do mnie napisać. Ja mu wyślę fotki tej monet. Nie wiem, ile ona jest warta, ja ją odłożyłem sobie. Kolejna moneta, też srebrna. Tutaj mamy kolejną monetę. Odin Południk. Tu jest srebro próby 900. Wartość tej monety to jakieś obecnie 30-35 zł. Kolejna moneta Jan Paweł. Tu mamy rocznik 2002. Wartość tej monety to 40 zł. I te monety są oczywiście srebrne. Myślałem, że będą fałszywe, ale nawet nie przyciąga magnes ich. Tak samo te nie przyciąga. Była tutaj moja miarka gdzieś do sprawdzenia. Jest. Jest. Zobaczcie. Nie przyciąga. Te chyba będzie przyciągało. Nie? Nie. I tak to wygląda. Jan Paweł był warty od między 40 a 45 zł, a tą monetę widziałem na OLX ostatnio za 100 zł. Nie wiem, ile jest warta dokładnie, ale myślę, że w granicach pewnie 50-60 zł góra. I tak właśnie wygląda zestaw, który kupiłem za 900 zł. Powiem Wam, że te monety, te trzy sobie odłożę do mojej szkatuły, a reszty się pewnie pozbędę. Tak wygląda zestaw, który kupiłem. Po rozpakowaniu, przeliczeniu, po rozdzielaniu monet. Jeżeli podobał Wam się mój odcinek i chcecie więcej takich odcinków oglądać, dajcie łapkę w górę i koniecznie zasubskrybujcie mój kanał. Trzymajcie się. Cześć.